Rimfree. Idealnie czyste rozwiązanie. Rimfree. Spójrz, a szybko dostrzeżesz różnicę. Nie ma obrzeża, więc nie ma zarazków. Przecież nie mają się gdzie schować. Genialnie! Rimfree to czyste korzyści. Zobacz. W tradycyjnej misce W C miliony zarazków gromadzą się pod obrzeżem muszli. To okolica trudno dostępna i bardzo niehigieniczna. W misce Rimfree po prostu nie ma dla nich miejsca. Taka muszla jest czysta i niezwykle higieniczna. Już prościej nie można. Dysze obmywają specjalnie ukształtowaną miskę cicho i bardzo efektywnie. Odpowiedni kąt, pod jakim wypływa z nich woda, gwarantuje doskonałe spłukiwanie za każdym razem. Brak obrzeża oznacza również znacznie łatwiejsze czyszczenie. Dzięki systemowi Rimfree powierzchnie lśnią idealnie już po pierwszym przetarciu. Miski Rimfree mogą być używane z ekologicznymi systemami spłukiwania trzy lub sześć litrów. Można je również stosować z systemem koło Smart Fresh. Są bardzo stylowe. Ich uniwersalny, nowoczesny design sprawia, że pasują idealnie do każdej łazienki, współgrając z resztą ceramiki oraz meblami.